Dobry. <laughs> Dawno mnie nie było, zobacz, jaki ładny grzybiarz. O. O. <laughs> Wybraliśmy się dzisiaj na grzyby. Nie padało w ogóle od paru tygodni. Ale coś ktoś tam mówił, że coś jest. Oczywiście koszyka nie brałem, no bo po co? Koszyk został <laughs> w aucie tutaj. A ja tylko wlazłem do lasu i zobacz, co się stało. Patrz, co się stało. W ogóle to subskrybuj kanał, jak chcesz zobaczyć, co się stało. <laughs> Na nieświadomce. <laughs> Patrzę, ty patrz, leży coś. Ale to jakby komuś ktoś kopnął. Pa. Bo tu i drugi był. Jest, o, ciapnięty, nie? O, jest mały grzyb jakby kopnięty. Znaczy kopnięty. <laughs> Jest prawdziwek. Tylko że może jaka sarna gdzie kopnęła. Ach ty. Na pewno jakaś sarna. Chodźcie głębiej w las, bo tu wieje. O. I weź tu coś powiedz ty. Weź coś powiedz. Powiedz coś. <laughs> Jak wieje. O, ale to jak tak blisko było, to muszę tam dalej też być. Bardzo ładny grzyb. Prawdziweczek pierwszy w tym roku. A jaki młody ty. Weź tu coś znać w tych liściach. No, na pewno. Znajdziesz. Jeden gdzieś tam przypadkiem dla zachęty wyskoczył, jeszcze byś go nie znalazł, gdyby nie sarna. Już nagrywa, 10 odcinków, już będzie. <laughs> Zawsze były tutaj. Ale to chyba jeden był taki dla zachęty. Tak jak ostatnio. Krzaki jakieś. O, ja to znam, co to za grzyb? <laughs> Znałem się, pytam, co to za grzyb? Dobrze, że koszyka nie brałem, bo by latał z tym jednym grzybem i z koszykiem po całym lesie nic by nie było. <laughs> Czy czerwonki są? O, już ktoś wygrzebał pewnie, prawdziwka. <laughs> Tutaj chyba lisek kurkę ciapnął. Coś tu musiało być. Kurki suche, pa. O. <laughs> Mówię, że w tym roku będzie mało grzybów, nie? Patrzę, tutaj coś rośnie, tutaj coś rośnie, tutaj coś rośnie. <laughs> To chyba kanie. No tak. To są... Czekaj, patrzę, jeszcze się rozglądam. No, to młode kanie. Ciekawe, czy suche. Nie, dobre. Dobra, weźmiemy parę sztuk. Te są większe trochę. Ty zobacz, myślałem, że to jakiś pająk, a to kania. Jedna, druga. No i zaraz zobaczymy, czy to kania. Wyciągamy ją. O, pusty trzonek. I tutaj on taki <laughs> Taki średnio ruchomy.
O kurwa!
Może, bo jest młoda może jeszcze ta. Ale taki... To kania jest, kur...
Tak jest! Tak jest!
<laughs> Przecież tu kanie rosną. Nigdy się nie spodziewałem tutaj kani. Zbieramy to. <clears throat> Jeszcze raz sprawdziłem w goglach, bo ja zazwyczaj takie większe... Typo, następno. No, zazwyczaj takie większe zbieram. No, ale one puste w środku. Dobra, z młodej kani też coś będzie. Czekaj. Coś tutaj znalazłem. To też mi wygląda na kanię, tylko młodą. Ktoś tutaj to rozerwał i zostawił. To młodą to zostawię. Czekaj, o, pa, niech ona sobie tak rośnie. A idziemy po te. O, te są ciut większe. Bo będą się nadawały. O, tu trzonek w ogóle odpadł w niej. O, jest, jest. Młode, ale są. <laughs> Nie będę rezerwował, bo ktoś ukradnie. O, czekaj. O. Bo tu taka młoda, to zostawię ją. No i już parę sztuk jest. A my idziemy jeszcze po jedną. Pa, przy drodze rośnie. <laughs> Haha, ta to jest duża to. O, zobacz jaka kania. O, to można zerwać. Chodź, bo zaraz coś najedzie i będzie po kani. Pa, jakaś muszka w jednej. O. I to jest duża kania. Ty, ja jechałem autem, jej nie widziałem? O. Coś mi ostrość gubi ostatnio. Mówi ostatnio co popił. Idziemy do auta. Tutaj po tej drugiej stronie nie lubię latać od auta, bo tu zawsze jakieś te są. Strzygi latają, nie? Ale pamiętam, kanie tutaj zawsze były. O, zawsze tutaj kanie były. I teraz widzę, że też są. Trochę mniejsze, bo jeszcze nie urosły, ale są. O. No tak, to idziemy po kanie. Pokażę wam, o. 4 sztuki już rosną. Cytryniaki też rosną. O, ale zobacz. <laughs> Dzisiaj będą kanie serwowane. Pa, o, ta to trochę większa. O, pa, jedna. O. Prawie jak muchomor. Mam nadzieję, że nie. No, ale te, o, luźne te są, jak one się nazywają. <laughs> Wiesz, o co chodzi. Pierścienie. O, tu następna młoda. O. I tutaj też widzę. O. To zbieramy tam, u mnie kanie to wszyscy lubią. <laughs> Bo pod warunkiem, że są to kanie. <coughs> Jaki ładny bukiecik. Bukiet kani. To też kania chyba. No, po drugiej stronie. No, idziemy, idziemy gdzieś tutaj. Była ta kaniuchna. Czekaj. Chyba tędy tylko. <laughs> Ciekawy, czy będzie. Zaraz ogarniemy temat. Ej, bo to gdzieś po tej stronie. Mam nadzieję, że jakaś większa była. Już nie pamiętam. Czekaj. Jakieś reklamówki tutaj widzę. Wszystko jest. Czekaj. A rośnie. <laughs> Rośnie, ale nie chcę się z tego syfu je zbierać. Jakaś ona podziurawiona taka. Pospadało coś z niej. Dobra, zostawię. A może... Dobra, wiesz co, zajdziemy po nią. Czasem warto pójść. Zobaczyć, co się dzieje tutaj. O! Nie jest taka zła, jakaś taka podziubana, ale niech będzie. No i pada. I co teraz? Teraz nic. Ale kani cały koszyk jest. O, znowu ostrość mi gubi. Może bliżej trochę. O, teraz jest okej. O. Zobaczymy tutaj na naszą miejscówkę. Tutaj kiedyś też coś znalazłem. Czekaj, bo gubi mi cały czas ostrość. Ja będę musiał wymienić telefon. Pokaż się. To jakiś przysmak teściowej. Jeden, drugi. Muszę cały czas na szerokokątnym działać. <laughs> Ale niewygodnie jest mi. Ty, jakiś grzybiarz tam jest, po. Ktoś tam łazi. No, ta, pokażesz. O, odjeżdża. Akurat nic nie było. <laughs> To pies ganiał tą ostrość. Ja bym musiał popatrzeć, co tu jest. I telefon był wyłączony i włączony i powiem ci. Dalej nic, dalej nic. Tam dalej bym podszedł. O, coś tu rośnie, jakiś grzybek. Zaraz będzie jechał tutaj. Zaraz zobaczę, się będę też udawał, będę, że się schylam. Czekaj, czekaj. Zaraz udaję, że się schylam. Czekaj. O, dobra. Pewnie go szlag trafi. Zaraz zobaczycie. Typu gościu tam, wiesz, się zatrzymał, pyta się, czy są grzyby. <laughs> Ja mówię, no są kureczki, nie? On mówi, no ja to tylko dwa prawdziwki znalazłem. No, to jeszcze nie czas na grzyby, nie tutaj. Jeszcze zajedziemy na jedną miejscówkę. Tutaj coś miało być. Nie ma. <laughs> Ale jazda. No nic. Ważne, że cały koszyk kani nazbierał. No już się liczy. Nie ma co płakać. A jaka ładna alejka. Idę. Popatrzę. Mam miejscówkę taką na Podgrzybki, ale raczej się nie pojawiają, więc nic z tego nie będzie. Idziemy do auta. Bo jak pogoda się zmienia. Deszcz, słońce. <laughs> Deszcz, słońce, grad. Na razie nic tu nie widzę. Przejdę się kawałek, jak nie ma, nic tu nie ma. A więc tak, grzybów nie ma. <laughs> Nie czepiajcie się, że trzymam telefon czy kamerę w ręku i jadę, bo jestem na drodze, ale w lesie, czyli takiej drodze, którą drogą nie jest. <laughs> Nie jest publiczną, także no, to tak jakby ktoś tam się pytał. No, co mogę jeszcze powiedzieć? No, nie ma na razie sezonu. Myślę, że w tym roku sezon będzie dosyć krótki, bo w tamtym roku to już we wrześniu to spokojnie zbierałem, a teraz mamy październik. No nic, no, trzeba trzymać się razem i jakoś tam będzie. Ważne, że koszyk kani nazbierał, jednego prawdziwka. Teraz tutaj znajomego spotkałem, to mówi, że też dwa prawdziwki ma. <laughs> No dobra, kończę tu nierówną walkę. Wpadnę tu za 3 dni. No, to na razie.
No.